Cześć, z tej strony Krzysztof Rutkowski. Dzisiaj to ja mam przyjemność nagrać dla Ciebie podcast. Chciałbym poruszyć pewien temat, który jest dość szeroki. Odnosi się stricte do, do S E O i Google Ads. Chciałbym dzisiaj omówić wady i zalety tych dwóch kanałów promocji. Dlaczego warto korzystać z obu naraz, nie tylko skupiać się na jednym S E O lub Google Ads. Chcąc promować swoje produkty lub usługi, musimy docierać do szerszej ilości klientów na różne sposoby. W Strategy pracuję zarówno z klientami stricte pod S E O, jak i pod płatne reklamy. Łączenie tych dwóch usług może nam przynieść w przyszłości wymierne korzyści. Jednak na sam początek zaproszę Cię na naszego dżingla.
Cześć, tu Ewelina.
Cześć, tu Kasia.
Cześć, z tej strony Oktawian.
Cześć, z tej strony Ola.
Cześć, z tej strony Dawid.
Cześć, z tej strony Kamil.
Hej, z tej strony Damian.
Cześć, tu Agata.
To jest podcast Dziennik budowy firmy według Fox Strategy.
Cześć, z tej strony Krzysztof Rutkowski. To mój trzeci odcinek Dziennika Budowy Firmy, a dokładnie sześćdziesiąty piąty już Fox Strategy. Tematem mojego podcastu jest S E O i Google Ads. Dlaczego warto korzystać z tych dwóch ścieżek promocji? Chciałbym w nim omówić zalety i wady inwestycji w S E O, zalety i wady inwestycji w Google Ads, a także zalety i wady połączenia obu usług. Zacznijmy więc może od zalet S E O. Przede wszystkim moim zdaniem jest to zwiększenie ruchu na stronie i możliwość wyświetlania się wyżej w wynikach wyszukiwania na konkretne frazy, na których nam zależy, oraz takie, które wpisują użytkownicy w wyszukiwarkę. Dzięki temu możemy zdobyć coraz, coraz to więcej klientów. Naprawdę bardzo dużo użytkowników najpierw wpisuje swoje frazy do wyszukiwarki, w ten sposób szuka, szuka przedmiotów, produktów, niż wchodzi bezpośrednio na Allegro czy inne tego typu platformy. Dlatego moim zdaniem optymalizacja własnej witryny internetowej kategorii, kategorii produktów jest bardzo istotna. Musimy zadbać o opisy produktów, o metatagi, tak aby były one przyjazne algorytmom. Algorytmy zmieniają się co jakiś czas, więc musimy pamiętać o tym, aby dostosowywać strony i podstrony konkretnie do nich, a pamiętając o tym, że, że nasza konkurencja nie śpi. Z pewnością do zalet S E O możemy zaliczyć to, że ten ruch organiczny może być stały. Wtedy, kiedy już te pozycje na frazy kluczowe osiągniemy, jesteśmy w stanie naprawdę ściągać spory ruch na stronę przez cały czas, a nie tylko gdy są włączone płatne reklamy, na przykład Google Ads. To jest właśnie ta podstawowa różnica między Google Ads a S E O i promowaniem własnej witryny internetowej w internecie. Jednak dzięki S E O mamy większą możliwość, że tak nazwę, popisania się trochę w internecie. Na przykład dzięki artykułom blogowym budujemy rolę eksperta. Możemy się wyświetlać na naprawdę długoogonowe frazy, które dodatkowo będą nam ściągać ruch i dzięki temu budować, budować sprzedaż. A sam koszt S E O przy tym, porównując Google z Google Ads, może być o wiele niższy, ale dzięki temu budujemy rozpoznawalność marki. Musimy jednak liczyć się z tym, że, że efekty w S E O przychodzą od razu, tak jak w Google Ads. Tutaj pozycjonowanie strony internetowej wymaga naprawdę czasu i cierpliwości, zarówno po stronie klienta, jak i po stronie specjalisty S E O. Dlatego długotrwałe działania, konkretne, są tutaj jak najbardziej wskazane. Wszystko po to, aby osiągnąć wymierne efekty na słowa kluczowe, na tych, na których nam zależy, wyświetlać się jak najwyżej w Google. Wszystko po to, aby przyciągnąć na naszą stronę internetową jak największą ilość klientów. Jedną z największych takich zalet S E O może być niski koszt pozyskania użytkownika. Mam tu na myśli fakt, że w Google Ads płacimy za każde kliknięcie, ale niejednokrotnie zdarza się tak, że, że te stawki za kliknięcia rosną. Zupełnie inaczej to wygląda w S E O. Oczywiście musimy na sam początek tworzyć treści, opisy kategorii, artykuły sponsorowane, to też kosztuje, ale jednak później, gdy uzyskamy już te wysokie pozycje, ruch organiczny będzie nadal. Dzięki temu można powiedzieć, że wejścia na stronę będą darmowe. Jednak tak jak wspomniałem wcześniej, taki cel wymaga czasu i przynajmniej kilku miesięcy działań S E O, copywritera, specjalisty do spraw pozycjonowania, tak aby na te kluczowe frazy wyświetlać się jak najwyżej w celu osiągnięcia satysfakcjonujących wyników. Przejdźmy może teraz zatem do Google Ads, gdzie chciałbym Wam przedstawić wady oraz zalety oczywiście takiego promowania się w internecie. Z pewnością na pierwszym miejscu będą tutaj szybkie efekty działań takiej promocji, już praktycznie od uruchomienia danej kampanii, możliwość kierowania reklam pod konkretne i sprecyzowane frazy, docierania do konkretnych grup odbiorców, lokalizacji, gdzie chcemy się promować. To na pewno, na pewno te rozbudowane ustawienia są, są bardzo przydatne, jeżeli chodzi o, o kampanię Google Ads. Niejednokrotnie w swojej pracy z nich korzystałem i naprawdę dają ogromne możliwości i później, oczywiście późniejsze efekty. Dotarcie do takiej szerszej grupy odbiorców pozwala nam na przykład Google Shopping lub reklamy u partnerów. Jesteśmy w stanie dotrzeć do konkretnej grupy odbiorców, używając konkretnych słów kluczowych. Ogromną przewagą Google Ads nad, nad S E O jest to, że reklamy praktycznie wyświetlają się już od, od pierwszego dnia, więc dla przedsiębiorcy czy, czy właściciela strony internetowej, który chce jak najszybciej rozle-, rozreklamować swój biznes, jest to naprawdę polecana forma promocji już od pierwszych dni prowadzenia działalności. Kolejnym ważnym aspektem jest to, że reklamy płatne wyświetlają się na pierwszych miejscach wyników wyszukiwania, dlatego użytkownik, który wpisze frazę, przykładowo buty męskie, będzie miał już od razu sprecyzowane na górze strony produkty i linki do stron właśnie, które zostały stworzone dzięki Google Ads. Chcę również wspomnieć o tym, że Google Ads charakteryzuje się łatwością zmiany słów kluczowych. Jest to na przykład o tyle istotne, gdy, gdy do naszego sklepu wchodzi dana promocja, możemy w ten sposób zareklamować dane produkty bardzo szybko, stworzyć reklamy o dogodnej dla nas treści, minus pięćdziesiąt procent, minus dziewięćdziesiąt procent, wyprzedaż. Dzięki temu jesteśmy naprawdę w stanie dotrzeć do tej, do tej ilości klientów, którzy są zainteresowani naszym produktem. Dlatego śmiało możemy nazwać, że system Google Ads jest bardzo elastyczny. Dzięki temu możemy dostosować zapytania użytkowników do naszej reklamy. Inaczej w przypadku S E O, tam wymagana by była zmiana treści, nagłówków, które, które musiały być dostosowane do nowych słów kluczowych. Wspomniałem również wcześniej o możliwości dotarcia do szerszej grupy odbiorców niż tylko w wyszukiwarce. W Google Ads mamy możliwość generowania reklam w mapach Google, na portalu czy na platformie YouTube, w serwisach internetowych należących właśnie do partnerów Google, czy nawet na Gmailu. Niestety w S E O jest to bardzo, bardzo ograniczone, gdyż wyświetlamy się tylko w wynikach organicznych. Oczywiście budżet Google Ads zależy od tego, na jakie frazy chcemy się wyświetlać. Te, które są najczęściej wyszukiwane przez użytkowników, oczywiście będą najdroższe i, i na górze, i, i na dole strony. Dlatego warto zastanowić się nad tym, na jakie słowa kluczowe chcemy, aby wyświetlał się nasz biznes, czy chcemy uderzać w te słowa kluczowe najpopularniejsze, czy jednak skupimy się, skupimy się na tych mniej popularnych. Mówiąc wcześniej o grupach odbiorców, dla których chcemy się wyświetlać. Google Ads jest możliwość na przykład stworzenia listy miast, na które nie chcemy się wyświetlać. To jest, to dotyczy głównie, głównie biznesów, które działają lokalnie. Mamy możliwość wyszukiwania, wyszukiwania hasła i wykluczania, wykluczania, przepraszam, tych haseł, na które nie chcemy się wyświetlać. Naprawdę Google Ads daje, daje ogrom możliwości, którego aż żal nie korzystać. Przedsiębiorców, którzy zaczynają inwestować w płatne reklamy, istotne również będzie to, że mamy przejrzysty budżet, mamy przejrzyste koszty, na które, na które składają się wszystkie reklamy, na które składają się kampanie, grupy reklam. Wiemy, ile wydajemy za kliknięcie, wiemy, wiemy, jaki będzie prognozowany koszt takiej kampanii w przeciągu miesiąca. Także dzięki algorytmom Google mamy szereg, szereg informacji i w ten sposób możemy dostosować, dostosować naszą kampanię. Pozwoli to na zoptymalizowanie budżetu nawet na przyszły miesiąc, zagospodarowanie takich środków na promocję, aby reklamy przez cały czas się wyświetlały. Dlatego jest to bardzo istotne z punktu widzenia na pewno przedsiębiorcy i, lub właściciela strony internetowej. Ale jedno jest pewne, że nie warto korzystać tylko z jednej ścieżki promocji własnej firmy, dlatego S E O w połączeniu z Google Ads będzie jak najbardziej trafionym wyborem. Jeżeli chodzi o zalety i wady połączenia obu usług, ja jestem zdania, że nawet jak jesteśmy na pierwszym miejscu w wynikach organicznych na dane słowo kluczowe, które naprawdę ściąga nam duży ruch, warto również wspomóc te działania kampaniami płatnymi, również na te same klu-, słowa kluczowe, które jeszcze bardziej dodatkowo podbiją nam wejścia na stronę internetową z danego słowa kluczowego. W ten sposób przyniosą nam dodatkowe konwersje w naszym sklepie. Zbliżamy się już do końca tego odcinka, dlatego chciałbym tak mini podsumować to, co już dzisiaj powiedziałem w tym podcaście. Nie skupiajmy się tylko i wyłącznie na jednej ścieżce promocji. Inwestujmy zarówno w S E O, jak i w płatne reklamy. Docierajmy do, do konkretnych grup odbiorców, do konkretnych osób, które, które szukają danego produktu i z poziomu S E O, i z poziomu Google Ads. Wiadomo, te ceny będą różne. Nie zawsze będzie ta sama cena dotycząca pozycjonowania, jak i płatnych reklam. Wszystko jest w zależności od branży, od, od trudności słów kluczowych. Na przykład kampania Google Ads jest bardzo pomocna przy promowaniu sezonowych produktów lub usług, które, które świadczymy właśnie w szczycie sezonu. Świetnie reklamy działają na, na rosnące produkty, tak, które wchodzą dopiero do sklepu i możemy w ten sposób je, je promować jak najszybciej niż oczekiwać efektów typowo w S E O. W odniesieniu do tych dwóch zagadnień może pojawić się również pytanie, czy warto takie usługi zlecać zewnętrznej agencji, czy, czy podejmować działania na własną rękę i, i pozycjonować sklep bądź witrynę internetową samemu, albo optymalizować kampanię tylko i wyłącznie na własnym komputerze. Tutaj oczywiście zdania mogą być podzielone. Ja mam zdanie takie, że to specjalista do spraw S E O czy specjalista do spraw Google Ads ma wiedzę na temat branży, słów kluczowych, ich potencjału, że naprawdę warto współpracować z, z takimi specjalistami. Współpraca z agencją przyniesie nam wymierne korzyści w przyszłości i pozwoli na późniejsze samodzielne działania. To już wszystko w sześćdziesiątym piątym odcinku Dziennika Budowy Firmy z moim udziałem. Mam nadzieję, że chociaż trochę przybliżyłem Ci temat związany z płatnymi reklamami oraz S E O i podejmiesz działania, które będą zmierzały do tego, aby jeszcze szerzej promować, promować swoją firmę. Oczywiście więcej na temat Google Ads usłyszysz od Damiana Kołodzieja, który już przygotował kilka odcinków dotyczących płatnych reklam, jak i z naszego kursu, gdzie dowiesz się od podstaw, jak zbudować kampanię, jak ją zoptymalizować, jak używać słów kluczowych, aby trafiały do konkretnych osób wyszukujących dany produkt. Więc serdecznie Cię zapraszam do zakupienia naszego kursu i w dalszym ciągu słuchania kolejnych odcinków Dziennika Budowy Firmy. Cześć!